Następną poduszką firmy Onsen jest poduszka Hiro. Poduszka ta jest zbudowana znowu na takich samych zasadach, jak były poprzednie poduszki, czyli Yoko i Asana. Z tym tylko, że Yoko jest dedykowana głównie kobietom, Asana jest taką uniseksową poduszką, czyli może być i dla mężczyzny, i dla kobiety. Głównie tutaj raczej chodzi nam o osoby, które mają zniesioną lordozę. Poduszka Hiro jest największą poduszką. Jest też w miejscu, gdzie spoczywa głowa, podparcie na wysokości około czterech centymetrów i około trzynastu centymetrów na boku. Czemu ona jest troszeczkę większa i czemu jest wyższa? Jest dedykowana głównie mężczyznom. Mężczyźni mają szersze ramiona, więc potrzebują wyższego podparcia w pozycji śpiącej na boku i potrzebują takiego samego podparcia, czyli tutaj jest cztery centymetry w pozycji spania na plecach. Schodzi tutaj taki łagodny język, on nie jest zbyt długi, bo nie chodzi nam o podparcie odcinka piersiowego, tylko chodzi nam o to, że mężczyźni mają bardziej rozbudowane mięśnie karku i pleców. I chodzi nam o to, żeby podtrzymać tą głowę w troszeczkę innej pozycji niż u kobiet. Dlatego jest tutaj takie wypłaszczenie specjalne, na którym będzie spoczywał szerszy zdecydowanie kark. Ze względu też na to, że wielu mężczyzn przy wadze na przykład sto dwadzieścia kilo i wzroście metr dziewięćdziesiąt ma bardzo szerokie ramiona, to jest ta poduszka też dużo szersza. Z tego względu, że te ramiona muszą się zmieścić w tych dwóch zagłębieniach i w pozycji śpiącej na plecach, i później potrzebujemy więcej miejsca i więcej takiego wybrania dla mężczyzn ze względu na to, że ich barki są masywniejsze. Kolega teraz się położy i pokaże Państwu pozycję, jak śpimy na plecach na poduszce Hiro i później zmieni pozycję i położy się na poduszce w pozycji na boku. Widzimy tutaj, że kolega jest wzrostu około metr osiemdziesiąt pięć, nawet chociaż jest bardzo szczupły. Ramiona mężczyzn są szersze i tutaj ta przestrzeń pozwala mu swobodnie opuścić ramiona. W momencie, kiedy ta poduszka byłaby taka, jak wcześniej oglądaliśmy panią Karolinę na poduszce Yoko, on by z tymi barkami wypychał tą poduszkę. Głowa spoczywa cały czas w tej samej pozycji, czyli około trzech, czterech, maksymalnie pięciu centymetrów. Wzrok jest skierowany około metra do dwóch metrów od ściany tylnej, także jest to prawidłowa pozycja. Teraz kolega się przesunie na pozycję boczną. Bark mu się wsuwa w specjalnie zaprojektowane miejsce, jest lekko zrotowany i głowa jest idealnie podparta. W przypadku mężczyzny jeszcze cięższego, tak, byśmy widzieli dokładnie takie samo zachowanie i ramion, i układu głowy. Czyli można powiedzieć, że poduszki y, wszystkie, które tutaj przedstawialiśmy Państwu, i Yoko, i poduszka Asana, i teraz poduszka Hiro, spełniają wymogi i warunki budowy każdego klienta. Jeżeli to będą mężczyźni, to będą mieli poduszkę Hiro, jeżeli będą kobiety y, niskie stosunkowo, nie wiem, metr sześćdziesiąt, metr sześćdziesiąt pięć i będą ważyły około pięćdziesiąt do sześćdziesięciu kilogramów, to wtedy idealnym rozwiązaniem jest poduszka Yoko. Jeżeli będą to osoby, które mają zniesioną lordozę, tak mężczyźni, jak i kobiety powinni używać poduszki Asana.